I teraz od czego zaczynamy montaż drzwi? Przede wszystkim muszą być odpowiednie narzędzia i oczywiście sprawdzamy zgodność zamówienia. U nas na planie wszystko się zgadza. Następnym krokiem to jest sprawdzenie otworu, czyli tutaj pionizacja. Pion się tutaj zgadza. Drzwi już mamy przygotowane pod montaż i następnym etapem jest przygotowanie podwaliny, którą zaraz przykleimy. No i nic nie zostaje, tylko wciskać te drzwi w ten otwór. Następnym etapem to jest montaż kotew. Cyk. No i teraz montaż ościeżnicy tutaj na podwalinie. Trzeba ją sklinować, sprawdzić, czy jest wszystko w pionie. Jest idealnie. No i następnym etapem wiercenie. Teraz weryfikacja. Wszystko się dobrze trzyma. Następnym krokiem jest założenie skrzydła.